Yo, siemanko, z tej strony Bojbo. W dzisiejszym odcinku tak, pokonujemy zombie. No, ja to nagrywam tak ogólnie, wrzucę ten film dwudziestego maja, czyli w poniedziałek, ale nagrywam to dziesiątego maja, więc żeby nie było jakichś pretensji. Pretów. O, żeby nie było pretów, no. Co to jest za... Ej. Elo, jeszcze mnie opanują. Co to kurczaki jest? Nie się pytajcie, jakieś dziadostwo. Tylko mnie znają. Ale dobra. To jest taka fajna... Wiem, co zrobię. No. Ustawiono punkt odradzania. Czyli co, teraz wiem. Sobie zrobię tak. I jak się zabije, no to będę... Co jest? Aha, mam elytrę. Ja mówię, czemu mi się nie umie zrobić? Ale dobra. Co to? Diament? Nie, co to jest? Co to jest? O, żółwik. Co, idziesz na pożeranie? A w ogóle nie wiem, czy oni się rzucają na zwierzęta. Zapom- Uuu, zapomniałem mnie. Czekaj. No, nieważne. I teraz w prawo. Dobra. Dobra, lecę sobie teraz właśnie, widzowie. No. Troszkę się skaleczyłem. Ale dobra. Ja lecę, bo ja muszę poszukać portalu. Na... Co to jest? Aha, to jest ta tabliczka, że muszę y, przejść Minecrafta. Twoim zadaniem przejść, przejść, przejść Minecraft. No, czyli ja muszę przejść Minecrafta, czyli gdzieś jest portal ukryty i tam najprawdopodobniej albo będzie y, portal jakiś, który mnie steleportuje do Diamentowic, albo ten. Aha. I pamiętacie, bo ja nagrywałam też taki film, gdzie ten, nie?
W sensie, że ja się pomyliłem z tym dziesiątym majem, bo ja to trochę wcześniej nagrywałem. dziesiątego maja to ja ro, y, robiłem co innego. No, nie pamiętam, kiedy ja już ten film wrzucałem, ale y, jeśli pamiętacie, to ja dawałem Nubkowi prezent. Kurde. W sensie, że no. I wtedy, bo ten film już powinien być na YouTubie. Znaczy dwudziestego maja y, będzie na YouTubie. Y, czyli za parę, w sumie chyba za ty... Nie wiem. Ale za paręnaście dni na pewno. No. I żeby... Kurczę, jestem duchem. Żeby nie było, to jak ja nagrywałem filmy na Diamentowicach, jak buduję wieżowiec, no to, y, to wtedy ja przeszłem przy Minecrafta, tylko nie wrzuciłem jeszcze tego filmu. No. Bo ja sobie zrobiłem coś takiego, że... Bo mi się zapomniało zrobić... Yy, bo ja... No, nieważne już, po prostu ten... No. O, dobra. Wy to widzicie? To jest takie dziwne coś. Wiem, co zrobię. Tyk. Ja chciałbym mm, zobaczyć, jak się tam bawią koledzy. Jak, czym to się niszczy? A, ten. O nie. A tu jest spawner potworów. Chwila, da się to jakoś zniszczyć przy pomocy tego? Nie. Czemu oni się tego rzucają na... Oni się na mnie rzucają? Czy oni się na któregoś zombiaka rzucają? Bo ja nie rozumiem. A, mniejsza, ale... Szukam, może jakieś miasto znajdę znowu. Szukam. Nie umiem znaleźć. W ogóle co to jest? Robię kubki jak ptak. Macie napiwek jeden. Czekajcie. Pum. I poleciało. Wiem, co zrobię. Niu. <laughs> Ale fajnie. Dobra, lecę, lecę, lecę. I lecę, lecę, lecę. Formuła jeden. Formuła jeden.
Co to jest? Jakieś... Aha, to jest to miasto, o którym mówiłem. Skąd ja wiedziałem, że tutaj jestem, to ja nie wiem. Dobra. To po co mi jest? No w sumie w tym to może mi się przydać. W tym, nie? To może mi się przydać. Dobra, woda. Ryba nie, <laughs> jak już mam koksy. Mm. To lecę. Kurczę. O gdzie? Bo ja szukam jakiej to... Bo e, jeszcze przed filmem mi napisali, że ten, e, że e, przed filmem jeszcze mi napisał e, ktoś nieznany. E, ktoś mi napisał, że, e, że gdzieś jest portal do endu. Jest tam Ghost Block, w sensie, że wej- wejdę do Ghost Blocka, ale nie wiem. Albo wiem, gdzie to może być. Bo to jest trochę podejrzane, że akurat tam jest dirt. Chociaż jak te potwory tak wszystko niszczą, to się co dziwić. Kurde, jak mam się zabić, bo ja chcę się tam zespałnić. Pyk, dobra. I tu. Patrz, tu nigdzie nie ma. No, tu nie ma nie. Co jest? Co jest? Co jest grane? To się... Czemu mnie steleportowało tutaj? Co się stało? Widzowie. Mm, ale... Co, co, co to jest? Co się stało? Nie wiem, ale przychodzę. Kurde. Kurde, co jest? Co, co jest? Chwileczkę, muszę sobie ją ogarnąć. Bo wiem jak... Bo... Bo ja nie wiem... No! Co jest? Bo nie wiem, czy wy wiecie, ale w niektórych endach są kowadła. I ja to jakoś robiłem. Że z kowadeł. Że daję tam popsutą elytrę i mam.
Co to? Co jest? Zmieniono tryb kreatywny. Co to? Ty! Co jest? To jest podejrzane. Co jest? Co jest? Widzowie, wy wiecie, co się... Nie wiem. Czujecie, że ja... Nie... Ja... Ja w ogóle... Czujecie, że mi, mi coś się stało i czujecie, że samo cięcie się zrobiło? Co to jest? Czemu te potwory przy mnie giną? Ja nie wiem. To jest chyba zbugowane, ale... Czemu ja byłam... Kur... Cze... Kurde, ale... Ale nie zdziwiło. Sprawdzę, czy mam elytrę. Dobra, jestem już, zrobiłem sobie... A! Nie. No, żarty robią! To jest... Gdzie jest ta elytra? A, mam na sobie. Nazwałem ją N, czyli koniec. Tu. Właśnie tu. Nie chcę nic mówić, ale to jest podejrzane, yy, że raz, że mnie zamieniło na creative'a, to byście wy mnie myśleli oczywiście, że ja... Kurczak. Pyk, kurde. Co jest mnie? Kurde. Jejku, co jest? Czy znów myślałem, że mi się popsuła epytla. <laughs> Ko, co jest? No nareszcie. Co je to było? Wy to widzieliście? Kurde, widzowie. A, zapomniałem, że to tym się... No. No tak i tak. Dobra. Koksa se wcina. Mm, dobra. Ale podoba mi się, podobają, podo- kurczaki.
Podobają mi się te mody, które tu są wgrane. Tylko najgorsze jest to, że jak próbuję wyjść, no to da się, tylko mnie y, wychodzi kompletnie z Minecrafta wtedy. No. To y, po prostu wychodzę z Minecrafta wtedy. No i właśnie ten. Co by nikt nie myślał, że ja se tam kłamię. Kur... Nie! Co to był za krzyk, o nie? Co jest? On ma znów fula. Ja tu nic nie widzę, ludzie, jak wy tu możecie to grać. A dobra. To, to, tyk. Jak? No. Jak pokonać smoka Norę? Jak? To jest niemożliwe. No w sumie możliwe, bo ja tak dziwnie ten, ale nie dziwi, czemu oni pewnie... Ja nie jestem takim na tyle potworem, że ten, spokojnie potworki. Ja jestem na tyle... Stra... A do... Jaki dobrze, że ja jestem tyle duchem. Dobrze, że jest ten mod wgrany. Choć w sumie nie wiedziałem, że taki mod istnieje, ale dobra. Bo wiecie. Czekajcie, ja mam chyba pomysł. Kurde, to stąd tego nie widzę, a co ja bo tak... A ja, ja w to nie w to celowałem. Aha, bo to w to, dobra. Jak? Już dwu, dwieście trzeci ten. Zginąłem tyle razy na tym serwerze chyba. O, elo. Elo. Jak tam się ma? No, to smoczku teraz wystarczy ciebie tylko pokonać.
Jak mam tego smoczka pokonać? Jak mam ciebie pokonać? Kurczaki. Przez niego tak wyleciałem w kosmos. Nawalam, nawalam, nawalam. Stój w miejscu, dobra. Ja się bardzo proszę. Nawalam, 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 nawalam. Ej, on się zbugował? No widzowie, on się chyba zbugował. Błagam, być tak cały czas. Wiem, jak go z siekierki nawalam, bo przecież to jest więcej. To jest dziesięć obrażeń yy, siekierką na... Kur... Ja. I największa wpadka. <clears throat> Nie no. Jejku, jak mam go pokonać? Nie, ja muszę se koksa cinać. Leż, trzy koksy. Ty, jak długo tego dziada mam nawalać jeszcze? No chodź tu, chodź. Chodź na klepówę. Chodź. Klepię, klepię go, klepię. Klepię go, klepię go, klepię go, oh yeah. Tak nawalam tym, że nie. Myszką tak nawalam, że kurczę. Patrzcie na pasek fioletowy, zaraz go pokonam. Skąd ja to wiedziałam, że mnie wywali w kosmos? Eee. Kurde, jak go mam pokonać? Jak go mogę pokonać? Kurczę. Jezus. Podobno ma gdzieś się znaleźć portal. Kurde. <laughs> Wy to widzieliście? Chodź na klepówę. No co?
No jejku! Znowu! Gdzie ja wyleciałem? Gdzie ja wyle... Wy to widzieliście? Od kiedy on ma takie moce? Sam nie wiem, ale chcę się dowiedzieć, ale dobra. Czy mi ktoś powie, gdzie to jest? Bo ja się zgubiłem. O, jest. Dobra. No. Jak długo mam na niego czekać? Nawalam. No. Ile, ile sekund minęło, jak yy, ja go nawalałem? <laughs> Bo to jest takie trochę... No kurde, czemu ja dopiero tu przyleciałem, to on ten. A, jestem duszkiem. No, ideolo. Bo, a w ogóle elytrę może się ściągnę. Yy, taki dziwny plec. O, bo widzicie? dziesięć, osiem. Kurczę. Co to mam mnie zniszczyć? Haha. Nie wiem, kiedy mnie to zniszczy. Ach. No dziadu! Kurde. Chyba dostał, ale to tak wyglądało. A nie, bo jakby dostał, to nie, to... A! Jest! Patrzcie! Co to było? Co ja mogę się w to zmienić? A no, no, no. Czekajcie, jak to... Mogę zobaczyć, jak to będzie wyglądać? B, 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 B. Latam. Fajne. Choć nie. Zamieniam się w ciebie. I co? trzy, dwa, jeden i widzimy się w Diamentowicach! Nie tak. Widzimy się w Diamentowicach. Uuu. A! Dobra, jestem już. To jest ten portal, on już jest wygaszony. What? To jest zgaszony portal. Czyli tu mogę już napisać, że w sensie... Czyli, że... Z, o wiem, będę tak pisał, zako...